W alternatywnym świecie istnieje limitowana wersja konsoli PlayStation cztery inspirowana grą Life of Black Tiger, albo Xbox Series X Gollum, albo Nintendo Switch Vroom in the Night Sky. No, ale niestety to jest tylko alternatywny świat, bo w naszym nikt normalny nie robi kolekcjonerskich, limitowanych wersji konsol na bazie takich najgorszych z najgorszych gier. Hehe. Z wyjątkiem tej jednej firmy, która akurat teraz dokładnie to zrobiła, ale Atari z nowym dwa tysiące sześćset plus miało akurat ukrytą misję, bo chciało zmienić bieg historii. I kurczę, chyba im się udało. Co prawda Z S R R wygrało zimną wojnę, ale Pac-Man jest teraz znacznie lepszy, więc chyba było warto, nie? Gram każdego wolnego dnia. Kolejny jest... Czekajcie, kiedy wypada rok przestępny? Ale czekaj, czekaj, jak to Pac-Man jako najgorsza gra? Jak Pac-Man to jest jedna z pierwszych wielkich ikon branży, narodził się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, a to jest tak wcześnie, że sam Mario mówi do niego wujku, a on do Mario gnoju je. A jak ktoś obchodzi czterdzieste piąte urodziny i cały calutki świat wciąż o nim pamięta, to znaczy, że czymś musiał się zasłużyć, prawda? W tym roku oprócz Pac-Mana są to między innymi Kim Kardashian, a no wszyscy znamy ją z tego... Czekajcie, dlaczego właściwie? Jak się to zaczęło? Z czego jest znana Kim Kardashian? Pac-Man to jest jeden z niewielu wiecznie żywych symboli automatów arcade i ogólnie całej branży. Tylko w tym roku ukazały się dwie niewybitne, ale całkiem niezłe gierki z nim. Sklepy, i to nie tylko takie gamingowe, są za-, zawalone gadżetami z Pac-Manem. Jest zestaw Lego, zegarki, figurki, lampki, skarpetki, kubki, pad. No generalnie jeżeli jesteś graczem, to musisz mieć coś z Pac-Manem albo coś z Pac-Mana. Ja mam na przykład zaburzenie odżywiania. Przez te czterdzieści pięć lat Pac-Man był bohaterem lepszych i gorszych produkcji, no ale tak na logikę, no to na byle czym fejmu zbudować nie mógł i dopiero po iluś tam latach mógł zacząć odcinanie kuponów. Wciąż mnie męczy takim Kardashian, jak to się zaczęło? No więc jakim cudem to właśnie Pac-Man i to z samych początków jego życia, z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, uchodzi za jedną z najgorszych gier tak w ogóle w ogóle, a teraz jeszcze ukazała się cała konsola poświęcona w hołdzie temu właśnie paździerzowi. Otóż mimo, że dzisiaj dość trudno w to uwierzyć, to kiedyś fakt, że Pac-Man miał kolorową grafikę, a jako kulka serio przypominał tę kulkę również w grze, nie tylko na okładce, robiły całkiem spore wrażenie i oryginał przygotowany przez Namco na automaty według mnie zestarzał się świetnie i wciąż wygląda bardzo estetycznie, czytelnie i tak no z klasą. Poza tym jakoś mi nie przychodzi do głowy żadna inna aż tak leciwa produkcja, która do dziś byłaby tak grywalna. Szachów nie lubię, ale to nic dziwnego, bo oryginał robiło dziewięć osób przez półtora roku, a to jak na tamtą skalę branży i robienia gier, to była skala współczesnego G T A sześć spokojnie, ale to się opłaciło, bo Pac-Man dostał bardzo popularną piosenkę o sobie, dostał płatki śniadaniowe, jakąś tam kreskówkę, gadżety jeszcze w tych latach osiemdziesiątych i Całe Stany Zjednoczone kochały Pac-Mana, a w Atari, które najpierw rozpowszechniło gaming tak ogólnie przez Ponga i automaty do gier, a później wprowadziło ten gaming do domu, przede wszystkim do piwnic poprzez konsolę Atari dwa sześćset, w Atari stwierdzili, że gdyby się udało przenieść tego Pac-Mana ludziom na chatę, to to byłaby istna żyła złota. No i generalnie to mieli rację, ale żeby zacząć korzystać z takiej żyły, no to wiadomo, że najpierw trzeba sobie wbudować kopalnię, no i tam no to są koszty, tak? A Atari kosztów nie lubiło, więc cięło je tam, gdzie tylko się dało. Akurat na licencję to wydali aż milion dolarów, bo tego uniknąć nie mogli, no bo jednak Pac-Man był zbyt popularny, żeby się ludzie jakąś podróbą zadowolili, ale nawet ten milion to jest niewielka kwota przy dwudziestu milionach bodajże, które wydali na licencję na E T niedługo później, czyli kolejną z najgorszych gier w historii, o której była tak zła, że nawet w mojej książce o niej piszę. No więc wydali na Pac-Mana ten milion, ale już przygotowanie gry zlecili tylko jednemu typowi i dali mu na to niecałe pół roku. I właściwie to nawet tego się nie da nazwać konwersją, bo autor nie dostał ani kodu źródłowego, ani żadnych nawet informacji o tym, jak Pac-Man zakulisowo działa. Mógł w niego tylko grać, tak jak każdy z nas, i próbować sobie go odrysować na nowo w wersji na konsolę. Dodajmy jeszcze, że na dużo, dużo słabszą konsolę. Atari dwa sześćset miało trzydzieści dwa razy mniej ramu niż automat z Pac-Manem. Prockat się nie da tak porównać jeden do jednego, ale był też taktowany trzykrotnie niżej, więc to była niemożliwa konwersja i prawdziwy potato gaming z czasów lat osiemdziesiątych. A jakby tego było mało, to w Atari stwierdzili, że kartridże takie nowe wprowadzili wtedy o większej pojemności, ale że one są dla zarządu, panie Todeczku, bo autor programista nazywał się Todd Fry, a on musi zmieścić się z calutką grą na kartridżu o pojemności czterech kilobajtów. cztery kilobajty to są cztery tysiące znaków tekstu, czyli jakby cztery minuty takiego mojego filmu. To ja przez cztery minuty to nie byłbym w stanie zwykłymi słowami opisać dobrze, jak Pac-Man działa. W rezultacie Pac-Man na Atari dwa sześćset to jest protoplasta zwrotu mamy coś w domu, no bo to jest właśnie Pac-Man, a to jest Pac-Man, którego ludzie mieli w domu. Na takiej konsoli, na takim kartridżu, przy takim nakładzie pracy ten Pac-Man na Atari dwa sześćset nie mógł ani wyglądać jak oryginał, ani nawet nie dało się w niego grać tak jak w oryginał. Labirynty stały się prostsze, Pac-Man przestał łykać kuleczki, a zaczął pastylki. Na ekranie zostały ze trzy kolory na krzyż, dwa duchy i do tego ciągle migoczące, bo było za mało mocy, żeby je pokazywać na każdej klatce obrazu. Brakowało też ikonicznych dźwięków z oryginału. A no i brakowało też czarnego tła, ale to akurat w myśl polityki Atari, że wyłącznie gry, które rozgrywają się w kosmosie, mogą mieć czarne tło. Serio? Kurde, a gdzie się rozgrywa Pac-Man? We Wronkach? W Atari byli jednak przekonani, że zrobili system sellera i to tak bardzo system sellera, że wyprodukowali tych gier dwanaście milionów sztuk, czyli więcej niż wówczas było w użyciu wszystkich konsol Atari dwa sześćset, bo liczyli na to, że nie dość, że każdy posiadacz konsoli sobie kupi Pac-Mana, to jeszcze ta gra skłoni wielu nowych do zakupu samego sprzętu.
I w myśl tego, tej nadziei zawalili całe Stany Zjednoczone, telewizję, centra handlowe, jakieś tam gazetki reklamami. Dodajmy, że reklamami, na których też zwykle niespecjalnie się starali pokazywać, jak ten Pac-Man w rzeczywistości wygląda. I wiecie co? Nie zawsze najlepsze gry odnoszą sukces. Sonic zero sześć się sprzedał całkiem nieźle, albo na przykład Kinect Sportsy też. I tak samo skrajny przypadek to jest ten Pac-Man, bo tutaj zeszło osiem milionów sztuk i już po wsze czasy Pac-Man, który nawet wtedy miał w mediach i od ludzi głównie marne recenzje, a grali w niego tylko z braku laku, bo nie mieli alternatywy. Ten Pac-Man do dzisiaj jest najpopularniejszą grą w całej bibliotece Atari dwa sześćset, ale i tak okazali się zbyt chciwi i nie zarobili na tej grze tyle, ile pragnęli, ponieważ no wcześniej mówiłem o dwunastu milionach sztuk, pozostały im cztery miliony niesprzedane, a to jednak całkiem spory koszt i te cztery miliony częściowo razem z legendarnym E T zakopali na pustyni. I tak to właśnie E T ostatecznie dobiło Atari, ale to wcześniej właśnie Pac-Man zaczął powoli psuć reputację firmy, no bo okazało się, że już wtedy ludzie jednak ślepi nie byli i wielu z nich się srogo tą konwersją zawiodło. I można się starać usprawiedliwiać Atari, że no co, no mieli słaby sprzęt do dyspozycji, ale no prawda jest taka, że nie do końca, bo wiele lat później też jeden koleś po godzinach hobbystycznie przygotował znacznie, znacznie lepszą wersję Pac-Mana, którą też się da odpalić na oryginalnej konsoli Atari dwa sześćset, więc im się po prostu nie chciało, nie mieli czasu, chęci ani umiejętności. I moim zdaniem z tego powodu historię tego Pac-Mana powinni na zawsze zakopać, tak samo jak wiele egzemplarzy samej gry. No, a wracając, to to jest nowe, piękne Atari dwa sześćset w limitowanej edycji Pac-Man. A jakbyście akurat chcieli kupić coś w tematyce retro, ale nieco bardziej sensownego i przydatnego, to możecie ukraść mój look, znaczy ukraść mój koszyk, bo ja właśnie robię zakupy. I słuchajcie, zawsze, zawsze jak w moich filmach się pojawia jakiś materiał z przeglądarki internetowej, to tam w jej rogu widać świecącą wtyczkę Letyshops. To nie jest żadna reklama, znaczy to akurat jest, ale ogólnie nie jest, tylko po prostu ja tego serwisu używam od lat, bo z Letyshops odzyskuję do dwudziestu pięciu procent wartości zakupów i to nie w formie jakichś tam, kurczę, punktów, które mogę potem wymienić na <laughs> zimowy płyn do spryskiwaczy, tylko normalnych pieniędzy, które są mi wypłacane na konto w banku. I nawet teraz mam tutaj dwadzieścia pięć złotych i trzydzieści jeden groszy, a tylko tyle, bo wypłacam regularnie. A teraz jeszcze jest taka akcja, że wiem, że AliExpress ogólnie słynie z tego, że raczej drogie nie jest, ale z Letyshops w ogóle wchodzi na nowy poziom, bo jeżeli skorzystacie z mojego specjalnego linku, to zwrot kasy na Letyshops skoczy Wam z pięciu procent na do dwudziestu pięciu procent. I teraz pokażę Wam, jak to działa, robiąc prawdziwe zakupy. I wezmę sobie na przykład kilka produktów firmy Bitfunx, które uwielbiam. Wspaniałą kartę pamięci do P S jeden i P S dwa, która ma nawet ekranik oraz niesamowitą funkcję uruchamiania gier z kopii zapasowych, bo tam ma wyjście na kartę pamięci, można sobie wgrywać te gierki, a do kompletu jeszcze SummerCart, czyli taki kartridż do Nintendo sześćdziesiąt cztery, który No ja lubię oryginalne gry, ale on pozwala grać nawet w gry z Nintendo sześćdziesiąt cztery Disk Drive, więc muszę go mieć. I żeby dostać ten lepszy cashback, kliknij w mój link i zarejestruj się w Letyshops. Potem znajdź AliExpress na liście sklepów w aplikacji, kliknij aktywuj cashback i widzisz, pojawia się zamiast pięciu procent do dwudziestu pięciu procent. No i wtedy już kupuj sobie normalnie, a cashback automatycznie trafi na Twoje konto. Link jest w opisie, klikajcie, sprawdźcie, kupujcie sobie fajne retrograty z Letyshops. Skorzysta już ponad milion Polaków. To w ogóle tylu jest? O samym Atari dwa sześćset plus, takim zwykłym, to już kiedyś na kanale mówiłem. To jest niezwykle wierne oryginałowi podejście do tematyki konsol neo-retro, czy też konsol mini, bo niektórzy producenci jak Sega, Nintendo czy Sony robili takie sprzęty w ten sposób, że wgrywali na nie od razu jakiś tam zestaw gier, no i ludzie sobie to kupowali, tam te gry już były, podłączali sobie to do telewizora i, i nara i sobie grali. Dodawali również masę współczesnych funkcji typu możliwość zapisywania stanów gry w dowolnym miejscu. A tutaj nie. Jak to jest Atari dwa sześćset plus, to to jest dosłownie nowy model Atari dwa sześćset, który różni się tym, że jest zasilany przez U S B C, że ma wyjście H D M I, że tak naprawdę to jest emulator, a nie dokładnie taki sam sprzęt jak był, no ale generalnie to działa tylko na oryginalne kartridże z Atari dwa sześćset i poza tym, że włącza grę, to nie oferuje już totalnie nic. No i to się może wydawać bardzo takie ascetyczne. No i jest, ale ma też, y, wiele zalet takie purystyczne podejście, bo właśnie można sobie odkopać jakąś starą grę z piwnicy albo kupić ją na eBayu, grę sprzed czterdziestu pięciu lat, jak tego Pacmana nieszczęsnego, i odpalić ją sobie na właśnie takim nowym Atari, na nowym telewizorze. Albo też można używać starych padów ze starego Atari, albo tych nowych gier, albo nowych padów można używać też na starym Atari. A, no i to Atari dwa sześćset plus odpala również gry z Atari siedem osiemset, czyli takiej nowszej konsoli, która była bardziej porównywalna już do N E S-a, co też jest dość istotne, ale do tego jeszcze wrócimy. Sprzętowo, oprócz tego, że jest Pac-Man, to nowy model dwa sześćset plus różni się od starego chyba tylko tym, że w nowym dali bezprzewodowy kontroler, który dzięki dwóm donglom w zestawie, w tym jednym na U S B, będziecie mogli podłączyć również do komputera, a dzięki temu, jak jest cholernie kurczę niewygodny, to nigdy nie będziecie chcieli tego zrobić. Nigdy. Więc w tym filmie tylko pokrótce opiszę, jak ta konsolka wygląda, co jest w zestawie i jak działa fenomenalna, dołączona do niej wersja Pac-Mana. A skoro już mówiliśmy o kontrolerze, to tutaj bardzo miłym akcentem jest pan Pac-Man na górze, ładowanie przez U S B C z tyłu i, i tyle można o nim powiedzieć. No, taki ten jest komfort zmiany biegów w jakimś pięćdziesięcioletnim pierdziaku albo mieszania wyjątkowo gęstej zupy. Sama konsola jest żółciutka, jakby prosto z Watykanu przyjechała i bardzo się rzuca w oczy na tle standardowego, eleganckiego dwa sześćset i gwarantuję, że jeżeli ktoś wejdzie do waszego pokoju i zobaczy to gdzieś, no to właśnie zobaczy to najpierw, bo to będzie pierwsza rzecz, na którą padnie jej wzrok. Chyba że ją postawicie w jakimś lochu B D S M, to może nie, a do tego z kolei świetnie pasuje kształt i wygoda pada. Jak włączacie konsolkę, to ten panel z Pac-Manem i duszkami na obudowie się pięknie podświetla i warto też zaznaczyć, że to jest już nowy, znaczy oryginalny design Pac-Mana i duszków, a nie te tutaj te gówienka przykryte prześcieradłem, jak to było na okładce. W pudełku są mniejsze pudełka i normalnie bym Wam tym głowy nie zaprzątał, ale one mają przepiękne takie świecące, delikatne wzorki labiryntu z Pac-Mana i nie wiem, może to Namco tak bardzo i pięknie dba o swoją markę. Pamiętam, że jak kiedyś testowałem smartfon OnePlus w edycji Pac-Man, który też był fenomenalny, albo jak kupiłem sobie zegarek Pac-Man, to wyglądało to, jeżeli chodzi o wykończenie opakowania, bardzo, bardzo podobnie. Super, że jest, więc teraz to schowam i już nigdy w życiu nie wyjmę. A w pudełkach są dwa przewody U S B C, jeden do ładowania pada, a drugi do podłączania konsoli. Nie ma kostki zasilającej, ale to bierze tak mało mocy, że można sobie spokojnie podłączyć to U S B C do konsoli, a z drugiej strony bezpośrednio do telewizora czy monitora i wystarczy. Jest też przewód H D M I i wszystkie kabelki mają logo Atari, co jest bardzo miłe, aczkolwiek trochę szkoda, bo mogli już też zrobić, skoro zrobili to, to mogli też zrobić z Pac-Manem, nie? Po prostu takiego jakiegoś Pac-Mana. To wtedy to byłby piękny dodatek do mojej szuflady pełnej kabli, której już się wylewa. I teraz uwaga, gra z instrukcją obsługi. Pac-Man Double Feature. Otóż Atari postanowiło po latach zmazać swoje grzechy i przygotowali zupełnie nową wersję Pac-Mana. Kiedyś na jednym kartridżu to ledwo się mieściła jedna marna gra, a teraz są dwie, z czego tylko jedna marna. Mamy tego oryginalnego potworka z dwa tysiące sześćset, który teraz sprawia wrażenie jeszcze gorszego niż był wtedy, oraz zupełnie nowego Pac-Mana zrobionego z myślą o Atari siedem osiemset, czyli o tej mocniejszej i nowszej konsoli, na której można było oddać Pac-Mana dużo bardziej wiernie. A ten Pac-Man wygląda już tak, jak Pac-Man wyglądać powinien i co jeszcze ważniejsze, brzmi tak, jak brzmieć powinien. Gram w ogóle na przewodowym padzie, bo akurat mi się tamten rozładował. No i to jest wspaniałe, tak? No to jest życie, to jest piękne, tak to można grać. I powiem Wam, że co jak co, ale akurat Pac-Man to jest gra, która wciąż wciąga i na przykład jak na Switcha jakiś czas temu wyszła taka gra Pac-Man dziewięćdziesiąt dziewięć, która była połączeniem Pac-Mana z Battle Royale, no to grałem w nią od cholery dużo. No ale jeżeli chcecie sobie zrobić coś złego, no to możecie też odpalić sobie tego wspaniałego Pac-Mana. Nie widzę żadnej różnicy. Zabawne jest w ogóle przełączanie się pomiędzy tymi dwiema grami, bo żeby to zrobić, to trzeba przesunąć sobie fizyczne przełączniki na kartridżu. I tutaj akurat się są aż cztery, ale ciśnie się tylko jeden w dół. Ciekawe, co się stanie, jakbym wziął drugi.
Może lepiej odłożę. Ogólnie piękny gadżet, wspaniały prezent na święta, tylko że to jest definicja wyciągania kasy od największych fanów. Konsola kosztuje sześćset pięćdziesiąt złotych. Z grą, co prawda, ale do gry to już się mogli rzucić i dać oprócz instrukcji jeszcze pudełko, no bo to jest zwykły kartonik i w wersji sprzedawanej osobno jest, a tutaj nie. I teraz mi brakuje do kolekcji. Nie wiem, jaki to byłby koszt, ale ten kartonik jest ogólnie cieńszy niż od przecieru pomidorowego, więc no trochę wstyd, że go nie ma. Pac-Man, jakby ktoś chciał osobno, to kosztuje sto dwadzieścia złotych. Pojawiły się cztery limitowane kontrolery, na których jest nie Pac-Man, tylko duszki, wszystkie duszki z Pac-Mana. sto czterdzieści złotych każdy kosztuje, no to wiadomo, że wypadałoby zebrać wszystkie. No to już tutaj gnamy bardziej w rewiry P S pięć. No i tak, z jednej strony taki zakup jest całkowicie bezsensowny. Z drugiej zestaw Lego Automat Pac-Man, bardzo fajny swoją drogą, albo Lego Atari dwa sześćset kosztuje jeszcze więcej, a nawet one nie uruchamiają gier, więc no to chyba dla fanatyków. Więc w kategorii do grania głupie, ale jako prezent durnostojka, ewentualnie odtwarzacz gry Pac-Man dla największych wielbicieli gry Pac-Man, całkiem spoko. Pamiętajcie o Pac-Manie, nie zapominajcie o Letyshops, pamiętajcie również o mnie, a tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.